Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Nowoczesne samochody są wyposażone w system diagnostyki pokładowej, OBD, aby ułatwić mechanikom diagnozowanie potencjalnych problemów. Podczas gdy kody te są przydatne dla profesjonalistów, ich rozwiązywanie może być mylące dla przeciętnego majsterkowicza. Jeśli w Twoim samochodzie zarejestrowano kod P0894, ale nie wiesz, co on oznacza, przeczytanie tego przewodnika może okazać się pomocne. Dowiedz się wszystkiego o wyzwalaczach kodu P0894 i problemach, które mogą się utrzymywać, jeśli ten kod nie zostanie rozwiązany. Co oznacza kod usterki P0894? Diagnostyczny kod usterki, DTC, P0894 oznacza poślizg elementu skrzyni biegów. Kod ten jest rejestrowany, gdy moduł sterujący układu napędowego, PCM, otrzymał informacje z czujników prędkości wejściowej i wyjściowej, wskazujące, że wewnętrzny element skrzyni biegów ślizga się. Według producenta, kod ten może również oznaczać, że PCM wykrył poślizg przemiennika momentu obrotowego. PCM monitoruje różnicę między prędkością obrotową silnika a prędkością wyjściową skrzyni biegów. W określonym zakresie jazdy z włączonym sprzęgłem przemiennika momentu obrotowego, TCC, prędkość obrotowa silnika powinna ściśle odpowiadać prędkości wyjściowej skrzyni biegów. Ponadto, w określonym zakresie jazdy z włączonym sprzęgłem TCC, prędkość poślizgu TCC musi mieścić się w określonym progu. Podobnie jak w przypadku wielu innych problemów z automatyczną skrzynią biegów, zarejestrowany kod może być wynikiem usterki elektrycznej lub mechanicznej. W przypadku wewnętrznego problemu ze skrzynią biegów, takiego jak brak ciśnienia płynu lub zużyte sprzęgło, skrzynia biegów może nie być w stanie osiągnąć pożądanego przełożenia z powodu poślizgu. W takim przypadku olej przekładniowy może mieć zapach spalonego materiału ciernego. Jeśli moduł PCM wykryje stopień poślizgu skrzyni biegów przekraczający maksymalne dopuszczalne parametry, może zostać zapisany kod usterki P0894. Kod usterki P0894 może być również ustawiony, gdy PCM wykryje nadmierny poślizg TCC, gdy TCC ma być włączony. Uwaga! Definicja P0894 może być różna w zależności od producenta pojazdu. Dokładną definicję kodu można znaleźć w odpowiedniej instrukcji naprawy lub bazie danych napraw. Jakie są możliwe przyczyny kodu P0894? P0894 jest kodem ogólnym, więc może mieć wiele przyczyn. Oto najczęstsze z nich. Niski poziom oleju przekładniowego, uszkodzony elektromagnes sterujący, awaria przemiennika momentu obrotowego, problemy z wewnętrzną skrzynią biegów, wadliwy czujnik prędkości wejściowej lub wyjściowej, awaria PCM-TCM. Jakie są typowe objawy kodu P0894? Możesz zauważyć następujące objawy, jeśli Twój samochód ma zarejestrowany kod błędu P0894. Aktywna kontrolka silnika, poślizg skrzyni biegów, samochód utknął w trybie luzu, problemy z wydajnością skrzyni biegów, niska oszczędność paliwa, opóźnione włączanie biegów, silny zapach spalenizny z oleju przekładniowego. Jak zdiagnozować kod P0894? Unikaj komplikacji w skrzyni biegów pojazdu, natychmiast reagując na kod silnika P0894. Jednak zdiagnozowanie tego kodu może być trudne, ponieważ ma on podobne wyzwalacze i objawy jak inne kody DTC. Przed podjęciem próby diagnozy należy pamiętać, że wszystkie pojazdy są zbudowane inaczej. Mogą one wymagać różnych procedur diagnostycznych w zależności od producenta. Zawsze należy zapoznać się z instrukcją naprawy pojazdu, aby wykonać odpowiednie kroki. Jeśli samodzielna naprawa nie jest dla Ciebie, zawsze możesz poprosić o pomoc mechanika. Jak naprawić kod P0894? Kod P0894 może być ustawiony w pojazdach różnych marek i modeli. Nie ma jednak uniwersalnego rozwiązania dla tego kodu usterki. Wszystkie samochody są zbudowane inaczej i mogą wymagać różnych rozwiązań. Na przykład rozwiązanie, które zadziałało w przypadku kodu P0894 zarejestrowanego w Chevy, może nie działać w Toyocie z tym samym zestawem kodów. Przed przystąpieniem do jakichkolwiek napraw należy zawsze zapoznać się z informacjami fabrycznymi dotyczącymi naprawy danego pojazdu. Jeśli nadal nie masz pewności co do kroków naprawy, możesz po prostu zabrać samochód do warsztatu samochodowego i pozwolić technikowi na wykonanie naprawy za ciebie.